Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie razem z Henią, z moją najukochańszą sunią, moją przyjaciółką. I witamy Was i dziękujemy za 500 subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo za to. I powiem Wam, że jesteście w ogóle wspaniali. Naprawdę jesteście już takimi moimi, można powiedzieć, bliskimi ludźmi, przyjaciółmi, bo przychodzicie tutaj i komentujecie tak pięknie. Często są to takie komentarze naprawdę długie i takie wyczerpujące i bardzo, bardzo wszystkie bardzo, bardzo ciekawe. Ja w ogóle za wszystkie dziękuję, nawet za takie króciutkie. I dziękuję właśnie za te 500, żeśmy doszli. Jedziemy na 1000, kochani, a potem na 10 tysięcy. I bardzo chętnie będę się z Wami tutaj dalej spotykać, jeśli mi okażecie nadal zaufanie. A ja z Henią zapraszam Was na rozdanie na 500 subskrypcji. I cóż może być tym rozdaniem? Słuchajcie, rozdaniem będzie książka moja, mojego autorstwa. Popatrz, Henia, to jesteś Ty. To jest książka o Heni. Będzie z dedykacją i z osobistym autografem tej oto Heni, tutaj, która tu przy mnie jest. Także o, jeszcze kotek przechodzi. I ty, ty, ty. No tutaj tak jest u mnie. Koty przechodzą, wchodzą, schodzą. Będzie subskrypcja, co ja mówię, subskrypcja, rozdanie będzie właśnie, to będzie ta książka. Książka to jest Henia z Pamiętnika Szczęśliwego Psa. Ona nie jest tylko dla dzieci, ona jest dla całej rodziny, bo to jest książka bardzo śmieszna. Jeżeli ktoś czytał na przykład Przygody Mikołajka kultowe, no to mniej więcej jest to taka w takim stylu. Tam jest też historia <laughs> nasza właściwie, opowiedziana przez Henię. A Henia swoją... I tak, niech to będzie, to rozdanie niech trwa od dzisiaj i przez tydzień kolejny, przez kolejny tydzień, czyli co dzisiaj my mamy? René? Wiesz, René? O nie, René nie ma. Bo by mi ktoś powiedział, dzisiaj jest 17, no to powiedzmy do 17, do 24 października. Wpisujcie po prostu w komentarzach, jaką porę roku najbardziej lubicie. O, tak wpisujcie tylko, jaką porę roku. To, no i ta książka pojedzie do, później zrobię losowanie, zrobimy i ta książka pojedzie do tego, kto wygra. I tu Wam pokażę jeszcze, o, są takie ładne obrazki. Piękne. Książka jest pięknie wydana, pięknie ilustrowana.
A jeszcze Wam powiem, że jest w pisaniu druga książka o Heni, także też się ukaże. Aczkolwiek będzie to, myślę, że to będzie... Oj, Heniulek, wiecie co? Henia miała kleszcza. No kurczę, są u Was kleszcze? Tutaj są znowu kleszcze. Henię zabolało. Ona nie wie w ogóle, co to jest, że ktoś jej by krzywdę zrobił, bo ona się u mnie urodziła. Była najmniejsza ze wszystkich i ze wszystkich ośmiu piesków, które miała Seli. Seli Wam przedstawiłam w kolejnym filmiku, prześlę Wam Was do tego filmiku. No, Heniusia była maleńka, ja jej robiłam sztuczne oddychanie, <laughs> dosłownie, i jak się urodziła, oj, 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 tak. I nikt jej nie chciał, ja ją zostawiłam, była taka maleńka, karmiłam ją potem butelką. I ona po prostu jest od początku u nas, ona jest tak przywiązana do nas. Ona nikogo innego nie zna, jej nigdy w życiu nie spotkało nic złego, także ma już 7 lat. Książka to dzieje się wtedy, kiedy Henia miała lat 2, a teraz już ma 7, ale no, jest po prostu moim ukochanym psem. Ja miałam zawsze psy, ale Henia jest numer 1 i ona, no to jest moja po prostu przyjaciółka, ona mi we wszystkim pomaga, ona pilnuje całego statka naszego. Tak, Heniuś? Heniuś! Moje kochanie. Dobra, no to także zapraszam Was do komentowania i właśnie wpisujcie te pory roku. Teraz jest trzecia siostra rządzi, piękna pani jesień, a my się z Henią żegnamy. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, dawajcie lajki i nie wiem, czy możecie jeszcze jakiegoś dislike'a dać na taką Henię. Mój mąż mówi, że Henia jest najbrzydszym psem na świecie. Najbrzydszym, ale przecież ona nie jest wcale brzydka. Ja ją tak, kochamy się. Aj! Dobra. Papa. Henia.